Hej, z tej strony Ewelina, witam Was w kolejnym odcinku z Clasha i dzisiaj postanowiłam, że zagram deckiem gracza, który jest pierwszy w Polsce. I powiem Wam, że nigdy nie sprawdzam topki polskiej i nie wiem, kto jest pierwszy, nie wiem, kto gra jakimi deckami i dzisiaj pierwszy raz zobaczymy, jakim deckiem będę grać na odcinku. Powiem Wam, że ja się boję. Boję się tego, że tam będzie taki deck typu X-Bow albo typu Mortar, albo jakiś jeszcze, nie wiem, totalny jakiś taki deck, którego totalnie nie ogarnę. Więc uwaga, przechodzimy do topki polskiej. Kto tutaj jest pierwszy? Tytoń jest pierwszy. Kompletnie nie wiem, czym gra Tytoń. I zobaczymy teraz, jakim deckiem będę grać na odcinku. Uwaga, 3, 2, 1. Lawą <laughs> będę grać! O kurde! Ale powiem Wam, że tutaj są te Szkieleton Dragony, jest Tomb i jest Fireball. Wow, ale powiem Wam, że o, dobrze, że będę grać lawą. Kopiuję sobie ten deck na dwójkę, w sumie na trójkę. I tak się ten deck prezentuje. I cieszę się, że będę grać lawą, że to nie będzie jakiś Mortar, X-Bow albo jakiś Mega Knight. Także co, żeby już nie przedłużać, lecę po prostu z pierwszą walką. Mam 6100 i zobaczymy, czy deck Tytonia jestem w stanie ogarnąć. No bo niby tutaj jest lawa balon, niby tym gram, niby tym wbijam 6800, ale no różnie to bywa, bo wiecie, jak się zawsze zmieni deck na jakiś inny niż gramy, chociaż ten jest w sumie taki sam, albo nawet i podobny do mojego, no to zawsze się trafi jakaś taka karta, która jest no, niesprzyjająca dla mnie. I ja teraz widzę, że tutaj nie wiem, co będzie, ale daję sobie balona. Pojawiła się Tesla. O, mam tutaj w tym deku Zapa. Okej, on ma lighta. Proszę, proszę. No i ten balon niestety nie przeżył. Aj, i ta fajerka! A myślałam, że ona ucieknie spod tego balona, ale jednak nie. No i powiedzcie mi, czy fajerka nie jest taką kartą, która tak naprawdę mega denerwuje? Jeżeli jej nie zabijecie, bo na przykład nie macie czym, to ona wam po prostu całe, całe szyki pokrzyżuje, nie? Dobra, lecę z Tombem i kompletnie nie wiem, czego mam się tutaj spodziewać. Ale wydaje mi się, tak na mój głupi rozum, że to będzie jakiś taki X-Bow zmodyfikowany. Naprawdę, że to będzie X-Bow. Tylko zamiast na przykład, co tam w tym X-Bowle jest? Nie wiem, nie pamiętam, <laughs> ale kurde, Wydaje mi się, że to będzie X-Bow, tak na 98% tak czuję, nie? No i zobaczcie sobie, jak ona mnie po prostu wkurza, ta fajerka, nie? Więc teraz lecę. O, proszę bardzo. Teraz będzie na pewno light z jego strony. Tak jest. No i balon znowu nie przeżył, ale tym się nie przejmuję. Jakoś fajnie mi idzie ta... No i znowu ona się pojawiła. No i powiedzcie mi, dlatego nie lubię grać z zapem. Bo jeżeli są takie karty typu właśnie fajerka, typu horda minionów, to ja grając z zapem nie mogę nic tak naprawdę zrobić. Niby mam firebola, ale wolę sobie jednak trzymać go. Trzymać go na czarną... O! Pojawił się tutaj jednak Hog Rider. Wow. Jestem po prostu z siebie dumna, że udało mi się dobrze postawić budynek. Dobrze, niedobrze. Dobrze, niedobrze, bo zostało 1994 HP na mojej wieży. On ma lighta. Fajerka uciekła, ale ja wiem, że on za chwilę i tak mi do tej fajerki przetasuje. Lecę sobie z balonem i zobaczymy, co z tego wyniknie. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Dobra. Czekam na fajerkę, naprawdę czekam na fajerkę, bo ona mnie tak strasznie wkurza. Ale czy ten balon mi uderzy? Jest, balon uderzył. Dobra, lecimy na lewą stronę. Lecimy na lewą stronę już. O, świetnie. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Ja teraz tą fajerkę muszę po prostu zlikwidować. O, on się teraz pozbył lighta, więc ja mogę sobie użyć balona. Chociaż ja wiem, że on ma taki tani deck, że on sobie za chwilę do tego lighta ponownie przytasuje, ale to już jest koniec. Zostało 28 HP i mamy pierwszego wina deckiem właśnie pierwszego gracza, który jest pierwszy w Polsce, czyli Tytoń. Tytoń! Dzięki wielkie. Mamy pierwszą wygraną i lecimy z kolejną walką. Ale naprawdę cieszę się, że trafiłam na ten deck. <laughs> Serio cieszę się, bo jakbym grała jakimś mortarem, X-Bowem, to by były po prostu porażki na odcinku. A że gram lawą, to wiecie, to trochę ją, powiem już tak ogarniam, no to wiecie, no. To nie powinno być przegranych. O! Będziemy grali na Pekkę. Jestem ciekawa, czy to będzie ta Pekka z balonem, czy po prostu będzie z Battle Ramem. Zobaczymy, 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 zobaczymy. Lecę sobie ze szkieletem dragonami. Ciekawe, czy będzie poison, czy będzie fireball z jego strony. Okej, możemy sobie zużyć tego fireballa. Pojawił się tutaj Magic Archer. Najbardziej wkurzająca karta, jaka może być, to właśnie Magic Archer. O nie! Magic przeżył. Magic przeżył, więc lecę sobie z Mega Minionem.
I będę teraz budować mój push. Bo im dłużej zwlekam, to potem dwa razy Eli będzie po prostu kosmos. Będzie po prostu kosmos. No i zobaczymy. Ale powiem Wam, że on tak ukrywa. Nie pokazuje, czy ma tego poisona, czy ma jednak fireballa, czy ma coś jednak innego jeszcze. No, cały czas ukrywa to, nie? Więc lecę sobie ze szkieletem dragonami na tego royala. Okej, ma fireballa. Super, lecimy sobie na lewą stronę. Będę już budować push. Zostało 24 sekundy do 2 razy Eli. Więc teraz ja muszę oszczędzać eliksir, by zaatakować fajnie. Wiem, że on tam ma Magic Archera i ma też Electro Wizarda. Więc będzie funny. Lecę sobie z balonem. Lecę sobie z guardsami. O, właśnie tak. Dokładam mega miniona. Fajnie mnie zablokował nawet. Mogę sobie zazapować! Mogę sobie zazapować. No trochę nie pykło jakoś tak mega fajnie. Ale jest gicior. Jest gicior. Nie jest aż tak źle. Pamiętajmy o tym, że ma fireballa. Pamiętajmy o tym, że ma fireballa. Szybko muszę dać zapa, bo inaczej, wiecie, ona by mnie zjadła. <gasps> O, o. O, o. O, o. O nie! Ej, czy ten Guards w ogóle zabił tamtego Magic Archera, czy mi się po prostu wydawało? Serio? Nie wiem. O, o. Nie! Co ja zrobiłam? Jeju, jak źle postawiłam tego tomba, przez przypadek mi się po prostu wyrwało. O, no nie wierzę, minus 30 pucharków. O matko, ale wiecie, to mi się wypuścił sam. Sam mi się, znaczy no, po prostu palec mi się przesunął za bardzo na prawo i stało się, jak się stało, ale to była walka łatwa do wygrania, naprawdę. O, tylko po prostu ja nie wiem, co ja sobie myślałam, stawiając tego tomba tak bardzo na prawo. Ale to nie jest ważne. Spróbuję sobie dać takiego gołego balona. I zobaczymy, co się... Okej, jest bomber. Jest bomber. Bomb tower w sumie. Ale będę go po prostu skracać i powiem, że to jest bomber. Ups. Ups. 12 level. To nie powinno być aż tak źle. Najgorzej jest przegrać na słabszy level niż my mamy, nie? O, ten mega minion się wrócił. To nieźle. To nieźle. Okej, pojawił się poison. Czyli w sumie okej. W sumie okej.
Bo mogę sobie teraz budować mój push w postaci balona, w postaci lawy, bo on mi tak naprawdę tym poisonem nie zagrozi. Więc ja sobie daję taką emotkę, która jest <laughs> zapewniająca o tym, że jednak udało mi się wygrać z nim. Lecimy z balonem. Ja wiem, że on ma bombera, w sensie bomb towera, ale będę po prostu to fireballować. On też źle postawił, chociaż wiemy, że on ma tornado, więc może mnie ściągnąć tym tornadem za chwilę. Okej. Ups. Ups. Ale nie jest źle. Nie jest źle. Wygramy to na chillku. Cieszę się bardzo. Lecimy z Mega Minionem. Lecimy sobie z Tombem. I to już, ja już wiem, że to po prostu jest wygrana. Zostało 800 HP na jego wieży, na mojej 2000 ponad, więc nie powinno być teoretycznie problemów, ale wiemy, że <laughs> przeważnie jak mam już taką walkę serio wygraną, to ja nie wiem, jakoś tak staje się takie jakieś dziwne coś, że zaczynam przegrywać to, nie? <laughs> Ale to już jest po prostu standard u mnie na odcinkach, ale mam nadzieję, że teraz tak nie będzie. Postawił Poisona, ale mam... Jezus, nie trafiłam w ogóle. Czy będzie znowu tornado z jego strony? 317, ale powiem Wam, że on już się po prostu poddaje, nie? Już wie, że to już jest koniec jego, nie? Mogę dać sobie tam jeszcze zapa, zostało 330 HP i chyba będzie trójeczka, tak jest. Także good game. Deck Tytonia jest op. <laughs> Polecam Wam go bardzo serdecznie i mam nadzieję, że w następnym odcinku, jak będę na przykład grać deckiem gracza, który jest pierwszy na świecie, to że też będzie na przykład taki deck typu lawa <laughs> albo nie wiem, Mega Knight z balonem czy coś, wiecie, żeby tylko na tego mortara nie trafić, bo jednak mortar jest taką kartą, do której naprawdę trzeba mieć skilla, tak samo jak do X-Bowa, a ja po prostu tego nie posiadam. Także mam nadzieję, że Wam się odcinek spodobał. Tak jak mówię, grałam dzisiaj deckiem Tytonia. Tytoń, pozdrawiam Ciebie, chociaż wiem, że Ty mnie nie znasz, ja Ciebie nie znam, ale pozdrawiam Cię bardzo gorąco, masz bardzo fajny deck, jesteś w ogóle obgraczem z tego, co widzę, <laughs> bo ogólnie nie sprawdzam w ogóle topki światowej ani polskiej, także no, jestem trochę zacofana. Kręcę się tylko wokół mojego klanu i wokół moich klanowiczów. Także mam nadzieję, że Wam się odcinek spodobał. I co? I do usłyszenia jutro. Bye!